CERN pod lupą, część trzecia. W lipcu 2022 roku podjęli próbę największego dotychczas eksperymentu. Oficjalnie przypuszczano, że był to eksperyment, aby dowiedzieć się więcej o piersi Higgsa i o tym, jak cząsteczki oddziaływują ze sobą. Ale krążyły plotki, że była to próba otworzenia portalu do alternatywnej rzeczywistości. Tego pamiętnego dnia CERN został zalany raportami naukowców z całego świata, że coś poszło nie tak. Naukowcy stwierdzili, że po zakończeniu eksperymentu została uwolniona dziwna energia i pozostało to bez wyjaśnienia. Nazwali to wypadkiem w portalu, który trwał ponad 14 godzin. Naukowcy twierdzą, że CERN wtedy otworzył portal i umożliwił przedostanie się istot lub substancji z innego wymiaru. Twierdzą, że wpuścili wtedy demony lub że otworzyli portal do piekła. Odnaleźli wtedy nowe cząstki elementarne niespotykane wcześniej na Ziemi. Ten cały projekt powstał zaraz po tym, kiedy zrzucono Fatmana i Little Boya. Więc jak myślisz, do czego zostanie użyty CERN? Pomyśl o tym, że za wszystkimi tymi projektami stoi rząd cieni. Są tam w każdym zakątku i w każdym miejscu na całym świecie. I zawsze tam byli. Nie inaczej jest z CERN. Z tą różnicą, że tym razem będzie to ostatnie zwycięstwo. To jest to, przed czym przestrzegano nas w starożytnych tekstach, bez względu na religię. Jest to przysłowiowe otwarcie wrót. Nie bez przyczyny CERN został zbudowany na miejscu, gdzie kiedyś stała świątynia Abaddona. Abaddon, niszczyciel, pierwotnie inna nazwa Szeolu, następnie anioł zagłady, opisany w Apokalipsie świętego Jana, który jako anioł przepaści wyłania się z otchłani i niesie cierpienie tym, którzy nie mają pieczęci Boga na czołach. Także anioł czeluści. W każdym miejscu na świecie, gdzie kiedyś stała starożytna świątynia, teraz na jej miejsce stoi ważny budynek lub baza wojskowa. Ci sami ludzie, którzy stoją za kulisami, mają dostęp do starożytnej wiedzy, ukrytej w podziemiach Watykanu i na całym świecie. I dokładnie wiedzą, że nie było żadnego wielkiego wybuchu i że to Bóg jest stwórcą tej ziemi. A ta maszyna nie szuka informacji o teoretycznym wielkim wybuchu. Oni wiedzą, do czego to służy. I właśnie o to powinniśmy się wszyscy martwić. Ich zamiarem jest użycie komputera kwantowego na fali D w tandemie ze zderzaczem hadronów. CERN ze swoim projektem o nazwie Przebudzenie będzie próbował rozerwać barierę. Gdy komputer kwantowy będzie pracował na zasadzie zdarzeń ze wszystkimi komputerami kwantowymi na Ziemi, będzie utrzymywał gwiezdne wrota, czyli portal. Jeżeli CERN zdoła usunąć barierę łączącą naszą rzeczywistość, komputer kwantowy na fali D będzie w stanie ustabilizować ją na tyle, by ludzie mogli przez nią przejść lub aby byty przeszły na naszą stronę, co jest bardziej prawdopodobne.
W tym samym roku, w którym powstał CERN, powstała grupa Bilderberg. Moim zdaniem to nie jest przypadek. I pomyślcie nad tym. CERN został zbudowany. Ich fundamentem jest metoda naukowa. A ojcem metody naukowej jest Sir Francis Bacon, który był wielkim okultystą, jak większość z nich. Aby poznać tajemnice świata, często odprawiali rytuały i rozmawiali z istotami z innych wymiarów. Jeżeli spojrzymy w historię, okaże się, że jest ona przepełniona okultyzmem, opowiadaniami naukowymi, mitami, baśniami. Nie jest więc trudno powiązać to wszystko razem.